Maria Molicka. Bajka o wstręcie. Czyta Martyna Liedke. Za lasami, za górami, a może nawet całkiem blisko, bo tuż, tuż za zamkniętymi oczami rozciąga się ogromna kraina baśni. Żyją w niej Kopciuszek i Królewna Śnieżka wraz z krasnoludkami, Kot w butach, Smok Wawelski i wiele innych dobrze wam znanych postaci. Na samym końcu tej krainy jest królestwo, w którym żyją emocje. Emocje? Dziwicie się? Ależ tak. Każda z nich ma inną postać i bardzo różni się od pozostałych, zarówno pod względem fizycznym, jak i przymiotami charakteru lub ich brakiem. A niektóre z nich mają, jak i nam się zdarza, okropne cechy. Żyje w tej krainie radość. Zawsze jest roześmiana i skora do żartów oraz zabaw. Nosi kolorowe ciuszki, a na głowie ma wianek z polnych kwiatów. Od samego patrzenia na nią ogarnia zadowolenie. Z każdym porozmawia, każdego pocieszy, ale jej wysiłki nie zawsze dają pozytywne rezultaty, bo ze smutkiem i ona sobie nie radzi. On jest stale posępny i zapłakany. Chodzi zgarbiony, bo obciążony ciężarem czarnych myśli. Jest tam również strach, straszący wszystkich, sam także nie mniej przestraszony. Strach jest mały, ale ma wielkie, wytrzeszczone oczy, którymi ciągle wypatruje zagrożenia. Ma też długie, długaśne ręce i nimi próbuje obławiać inne emocje, na które chce przenosić swoje obawy, niepokoje, lęki. Jest i zdziwienie, które, jak sama nazwa wskazuje, zawsze i wszystkiemu się dziwi. Żyje tam także złość, która szybko wpada w gniew, zaciska pięści i rwie się do bójki. Minę ma wiecznie naburmuszoną, więc wszystkich odstrasza. Stale jest poirytowana, wszystko i wszystkich krytykuje, jest wiecznie niezadowolona. W tej krainie żyją też inne emocje, na przykład zazdrość i jej siostra zawiść. Zawsze chodzą razem, trzymając się za ręce i szepcząc sobie coś złośliwego do ucha. Jest tam i wstyd, skurczony, chodzący ze spuszczoną nisko głową i unikający wzroku innych. A gdy ktoś się do niego zwraca, to momentalnie staje się czerwony jak burak.
Pycha z kolei wszędzie rozpycha się łokciami, bo jest przekonana, że należą jej się specjalne względy. Wszak jest najwspanialsza. Pogarda gardzi wszystkimi, a współczucie pomaga innym, trapi się cudzymi troskami. Jest tam wiele innych emocji, z których jedne otwarcie demonstrują swoje nastawienie, a inne działają podstępnie, z ukrycia i robią to z miną niewiniątek. Mieszka tam również wstręt. Malutki, chudziutki, poskręcany, po prostu brzydki okropnie. Na dodatek nos ma duży, wielgaśny, podobnie jak język, który nie mieści się za zębami. Jest tak brzydki, że inne emocje odwracają głowę na jego widok. Właśnie z tego powodu jest bardzo smutny, bo nie może znaleźć nikogo, kto chciałby się z nim bawić, rozmawiać, ba, nawet przebywać. Sam także siebie nie lubi, a nawet wstydzi się siebie. Przygląda się z ukrycia, jak inne emocje się bawią, na przykład w chowanego, grają w piłkę czy rozmawiają. Podgląda ich, bo boi się wyśmiania, przedrzeźniania czy poniżania. Pewnego dnia, gdy obserwował bawiących się i nieostrożnie wychylił się zza drzewa, to dostrzegła go złość i wrzasnęła. Wynoś się stąd! Nie chcemy takich brzydali jak ty, bo jak nie, to popamiętasz. Mówiąc to, zaciskała dłoń w pięść i pogroziła. Ale ja... Próbował wytłumaczyć się wstręt. Ja tylko patrzyłem. Wówczas podszedł do niego smutek i rzekł. Dobrze ci radzę. Jeśli nie chcesz mieć kłopotów, to zmykaj. Zdziwienie rozglądając się wokół, głośno powiedziało. Dziwię się, że taki brzydki wstręt nie wie, gdzie jest jego miejsce. Odwróciło się do niego plecami. Strach krzyknął. Wyrzućmy go z naszej krainy, bo jeszcze przyniesie nam choroby czy inne nieszczęścia. Pycha przytaknęła. Tak, tak, nie ma tutaj miejsca dla takich jak on. I pogardliwie wydała wargi. Do tego chóru dołączyła jeszcze pogarda, która powtarzała: Czego on tutaj szuka? Wygońmy go z naszej krainy. Tylko współczucie, niepewnie, bo najprawdopodobniej bojąc się innych, mówiło: Przecież niczego złego nie zrobił, zostawcie go. Jednak nikt nie posłuchał, a złość krzyknęła: Złapmy go i dajmy mu nauczkę, by nas nie podglądał. Tak, tak, należy go ukarać. Powtarzały inne emocje i zwartą grupą ruszyły w jego kierunku.
Słysząc i widząc, co się dzieje, wstręt jeszcze bardziej się skulił w sobie i uciekł. Biegł i biegł, byle jak najdalej, ale w uszach wciąż brzmiały mu słowa. Nie ma miejsca dla takich jak on. Co robić, co robić? Zmęczony usiadł i rozpłakał się. Wtem przypomniał sobie, że w krainie baśni rządy sprawują trzy dobre czarodziejki. Piękno, mądrość i dobro. Muszę się do nich udać. Może one pomogą mi znaleźć kogoś, kto mnie zaakceptuje i nie będę dłużej samotny. Pocieszony tymi myślami, ruszył w drogę do ich pałacu. Szedł wśród lasów, niewielkich polanek, ale dziś nie rozkoszował się pięknem tych miejsc. Był smutny. Nagle poczuł zapach spalenizny. Wbiegł na górkę i zobaczył w oddali tlący się ogień. Muszę wrócić do emocji i ich wszystkich ostrzec. Zdecydował. Co sił w nogach pognał z powrotem. Zdyszany wbiegł na główny plan miasteczka, przy którym znajdowała się remiza strażacka. Włączył alarm i wskazał strażakom, gdzie się pali. Już po chwili straż pożarna i mieszkańcy pobiegli, by ugasić pożar. Wśród gaszących był też wstręt, który stał na pierwszej linii i ze wszystkich sił ratował las. Na szczęście akcja się powiodła. Szybko ugaszono pożar, mieszkańcy krainy odetchnęli z ulgą. Byli bezpieczni. Wstręt był ucieszony, że ostrzegając przed zagrożeniem i dzielnie pomagając strażakom, tak bardzo przysłużył się wszystkim jego mieszkańcom. Spojrzał też łaskawiej na swój długaśny nos. No, no, rzekł do siebie. Jesteś niezawodny. Nie namyślając się dłużej, ruszył w drogę do trzech czarodziejek. Nie uszedł jednak daleko, bo dogoniło go współczucie. Nie opuszczaj nas. E, jesteś nam bardzo potrzebny, mówiło sapiąc ze zmęczenia. Nie chcę być tylko potrzebny. Ja chcę być akceptowany, odrzekł. Wracaj, bo niektóre emocje chorują i nie wiemy z jakiego powodu, prosiło współczucie. Może ty pomożesz odkryć przyczynę. No dobrze, powiedział wstręt i zawrócił do miasteczka. Prowadź mnie do spiżarni, gdzie jest zgromadzona żywność, bo potrafię nie tylko wyczuć niebezpieczne zapachy, ale i mam smak wyczulony na trujące produkty. Gdy już znalazł się w spiżarni, jego nos bezbłędnie zaprowadził do jednej z beczek, gdzie znajdowała się mąka. Ona jest skażona, powiedział. Jeszcze dokładnie sprawdzę. I swój długi język wsunął do pojemnika. Tak, miałem rację. Musicie wyrzucić tę mąkę, bo inaczej nie przestaniecie chorować. Ucieszone współczucie chciało mu podziękować, ale tyle go widziało, bo wstręt wybiegł z budynku i wrócił na szlak.
Szedł dniem i nocą przez góry i lasy. Trzeciego dnia, gdy był już bardzo zmęczony, z daleka zobaczył okazały pałac. To pewnie tutaj mieszkają piękne, dobre i mądre czarodziejki, które poproszę o pomoc. Zbliżył się do pałacu, ale nie miał odwagi, by tam wejść, więc usiadł z boku przy bramie i czekał na ich pojawienie się. Rzeczywiście, po niedługim czasie zauważył trzy czarodziejki. Piękno, mądrość i dobro, które zmierzały w jego kierunku. Od razu je rozpoznał, bo piękno miało długie złote włosy, oczy okolone długimi rzęsami, pełne usta i słuszny wzrost. Poruszało się z niezwykłą gracją. Mądrość nosiła duże okulary, a w rękach trzymała kilka książek. Z kolei dobro miło się uśmiechało i to ono pierwsze podeszło do niego i spytało: jak możemy ci pomóc? Jestem wstręt z krainy emocji i przyszedłem prosić o... I w tym momencie się rozpłakał. Dobro delikatnie objęło go ramieniem i usiadło przy nim na schodach. Po chwili dołączyły do niego pozostałe czarodziejki. Proszę, opowiedz nam, co cię trapi, a z pewnością znajdziemy wspólną radę, rzekło dobro. Wstręt poczuł, że one chcą naprawdę mu pomóc i opowiedział im o wszystkim, co go spotkało w krainie emocji i o tym, że chciałby być takim jak inne emocje. One uważnie go słuchały, a potem mądrość spytała, co potrafi zrobić dla innych. Opowiedział im o pożarze lasu i o zanieczyszczonym jedzeniu. To ty masz niezwykłe zdolności, z podziwem powiedziała mądrość. I jesteś odważny i pomagasz innym, zauważyło dobro. Piękno po chwili zadumy powiedziało: mogę zmienić twoją powierzchowność, mogę sprawić, że staniesz się piękny. Ale wówczas musisz zrezygnować ze swoich niezwykłych zdolności, doskonałego węchu i smaku. W krainie baśni również trzeba zapłacić za zmianę. Nawet ja nie mogę tego inaczej dokonać. Zatem wybieraj. Albo będziesz wyglądał jak inne emocje, jednak tylko zewnętrznie, albo zostajesz piękny wewnętrznie wraz ze swoimi nietypowymi zdolnościami. I jak decydujesz? Spytały go niemal równocześnie. Mały wstręt zastanowił się, a po chwili milczenia się upewnił. Czyli powinienem siebie zaakceptować wraz z moimi przymiotami? Oczywiście, odkrzyknęły uradowane wróżki i go wyściskały. Dobry wybór, dobry wybór, powtarzały. A jak będą się ze mnie wyśmiewać, to co powinienem zrobić? Dopytywał. My ci pomożemy. Wszystkim w twojej krainie opowiemy, jaki jesteś naprawdę. A jeśli ktoś nie ma rozumu i będzie zachowywał się niegodnie, to ja nad nim popracuję, dopowiedziała mądrość.
Widocznie musi się nauczyć, bo nie wie, co znaczy piękno wewnętrzne, wyjaśniło piękno. Szlachetność, dzielność, odwaga. Ty masz wszystkie te przymioty, dodało dobro. Wstręt nagle poczuł, że jest dumny z siebie. Odniósł jeszcze jedno zwycięstwo. Zaakceptował siebie takim, jakim jest, bo stał się świadomy swoich cech i talentów. Nagle pod pałacem czarodziejek zajaśniało słońce. Jeden jego promyk dotknął małego wstrętu i napełnił go wewnętrzną siłą, zadowoleniem z siebie. Sam dam radę, poradzę sobie, upewnił czarodziejki, po czym z energią i uśmiechem na ustach ruszył w drogę powrotną.